Dzień dobry, witamy Was serdecznie z imprezy, która nosi mega fajną nazwę.
Jesienne klimaty tak naprawdę.
Jesienne klimaty. Można by ją również z angielskiego przetłumaczyć na jesienne wibracje. A słuchajcie, wibracji jest tutaj mega. I to oczywiście wibracji pozytywnych w stylu Harley-Davidson.
Jak najbardziej.
I co jest fajne, cały rok jeździliśmy na przeróżnych motocyklach.
No troszkę całkowicie przekrój jakby rynku.
Mi strasznie brakowało jednego motocykla.
No mów. <laughs>
Elektry. Słuchajcie, sprzedaliśmy naszą Elektrę i to był błąd. Brakowało mi Elektry i dzięki Piotrowi, bo tutaj ogromne podziękowania dla Piotra z Harley'a.
Jak najbardziej ogromne podziękowania, bo i fajnie nam się współpraca przez cały sezon układała i rzeczywiście jesteśmy na tym wydarzeniu.
I ta impreza jest takim zwieńczeniem całego sezonu. Mamy tutaj możliwość pojeździć na praktycznie każdym modelu Harley-Davidson, z palety najnowszych oczywiście modeli.
Tak.
Słuchajcie, jest przepiękny
I kolorystycznej, i silnikowej. <laughs>
do wyboru, do koloru. Jest Road Glide i to w wersji CVO ST, którego zabieramy prosto z tej imprezy do nas.
Tak.
Pojeździmy nim, ale na samej imprezie, ponieważ ja tęsknię za Elektrą, wybraliśmy tego przepięknego Harley'a, który w każdym calu jest tak podobny do Elektry, choć nie nazywa się już Elektrą, że to jest coś niesamowitego. Ja się
Nie, no ale rzeczywiście sentymentalnie podchodziłeś do szczegółów.
cieszyłem się z każdej rzeczy. Jest przełącznik, słuchajcie, no po prostu Elektra pełną gębą, ale o motocyklu zaraz. Najpierw o samej imprezie, Milek. Pojechaliśmy na Mazury.
Pojechaliśmy na Mazury, w cudzysłowie można powiedzieć okrężną drogą, żeby rzeczywiście wykorzystać dzień, ładne słoneczko i troszkę pojeździć. Ja miałam okazję sprawdzić się w roli pasażera.
Słuchajcie, troszeczkę dla nas takie imprezy to nowość, nie ukrywajmy tego, my nie jesteśmy wielkimi dziennikarzami i raczej rzadko jeździmy na tego typu imprezy. Też tak naprawdę niekoniecznie chcemy, mamy jedną przyjemność, my testujemy to, co nam się podoba, a nie to, co akurat pojawia się na rynku. Nie musimy testować wszystkiego, więc wybieramy sobie motocykle, wybieramy sobie imprezy, na które chcemy jeździć.
I udało nam się wybrać na ten wyjazd coś, <laughs> na czym chcieliśmy pojeździć.
Dokładnie, słuchajcie, do wyboru było wszystko, my wybraliśmy najbardziej zbliżony do naszej Elektry motocykl. I to był strzał w dziesiątkę. Chłopaki z Harley'a stanęli na wysokości zadania, zrobili bardzo fajne trasy.
Trasy przepiękne. No, zero tego ruchu takiego, które nie lubimy jako motocykliści, czyli nie było tego tłoku samochodowego i korków. Piękne widoczki, zaczynająca się lekko jesień, czyli takie ładne kolory, jeśli chodzi o przyrodę, więc naprawdę było super.
Pogoda rewelacja, po prostu na ten miesiąc udało się, wstrzeliliśmy się perfekcyjnie. I co też ważne, zobaczcie, my jesteśmy na Mazurach, jesteśmy w Mikołajkach.
To wszystko śpi.
Tak.
To jest naprawdę wybór tego miesiąca w celu wyjazdu na Mazury jest rewelacyjnym pomysłem.
<laughs> Rewelacyjnym, pomijając, że spójrzcie, jaki jest widok, no to rzeczywiście miasteczko było dla nas.
Tak, mieliśmy całe Mikołajki, były dla Harley-Davidson.
<laughs>
Wszyscy bawiliśmy się mega, bo oczywiście oprócz jazdy Harley stanął na wysokości zadania, przygotował kolację, przygotował naprawdę bardzo fajną imprezę, kto chciał mógł pograć w kręgle.
I nawet przejechaliśmy się elektrycznym Meleksem.
Rewelacja! Tak, słuchajcie, żeby nawet nie męczyć sobie nóg, to wprost z motocykli przesiedliśmy się na elektryczne meleksy, zawieziono nas na imprezę, ale oczywiście najważniejsze na tej imprezie były motocykle.
Jak? No.
Fajne było to, że Harley celebrował na tej imprezie również 40 lat Softaila, o czym już wspominaliśmy, i 25 lat serii CVO.
5 lat jest, ja wrzucałam nawet gdzieś relacje, gdzieś tam nas obserwujecie na Facebooku, to wrzucałam wam takie smaczki, żebyście mogli zobaczyć, że zainteresować się tym, co będzie niebawem. Pomijając jakby test taki nazwę dwójkę, czyli mega turystyczny z pasażerem, gdzie ja zauważyłam, że tego mało jest, bo nawet jak spotykamy ludzi na jakichś tam wydarzeniach, zlotach, to rzeczywiście mogę nazwać kobiety, żony, partnerki, rzeczywiście przychodzą i też mówią, że to jest fajne, bo jak idą kupić motocykle, to jest zazwyczaj jakaś tam decyzja, nie wiem, rodzinna, czy to jest jakiś tam budżet rodzinny i one też są pasażerkami, też chcą wiedzieć, no bo nie zawsze jest okazja, tak, na takiej krótkiej jeździe testowej, żeby się wypowiedzieć. A to rzeczywiście była okazja i ja mam dużo spostrzeżeń jako pasażer.
Słuchajcie, jeżeli macie problem z tym, że żona wstrzymuje waszą decyzję o zakupie motocykla, zabierajcie ją do salonu Harley-Davidson, siądźcie z nią na ten przepiękny motocykl. Jak ona tutaj usiądzie, będzie się czuła jak królowa świata motocykli i na pewno, dokładnie, Milena mówi: Paweł, ja tu mam wygodniej niż w samochodzie.
Tak, <laughs> ja byłam wczoraj królową.
Więc naprawdę zabierzcie ją do salonu Harley-Davidson, wsadźcie ją na ten motocykl, przewieźcie i jedno jest pewne, kupiliście motocykl, bo tak to wygląda. Ja powiedziałem wprost po tej jeździe, wracamy do Touringa, ja muszę mieć Touringa, nie ma dyskusji, Touring ma być.
Na pewno we flocie takiej, którą my posiadamy i jesteśmy, no, w zależności od humoru wsiadamy na coś innego. Taki motocykl też jest jak najbardziej.
Jest konieczny i tego będziemy się trzymać. Absolutnie konieczny, w ogóle ma być. I tyle. Jeszcze nie wiem, co wybierzemy, pewnie coś kupimy. Oczywiście z tego też przygotujemy materiały, natomiast naprawdę jeszcze raz ogromne podziękowania dla Piotrka i całej firmy Harley-Davidson za to, że mogliśmy ten weekend spędzić w siodle. I, znaczy weekend, jesteśmy w środku tygodnia, ale były to 2 dni, więc traktujmy to jako weekend.
Traktujemy jako weekend.
I na tym motocyklu.
Tak.
Jeżeli ktoś twierdzi, że nowe Harley'e to nie to samo, co stare Harley'e, nie ma racji. Nowe Harley'e, takie jak ten, to jest dokładnie to samo, co stare, tylko lepsze.
No, jest dużo rzeczy takich, których oczekujemy w dzisiejszych czasach od pojazdów mechanicznych, tak w cudzysłowie to tak.
Hamuje, przyspiesza, nie telepie się, muzyczka gra rewelacyjnie, ma wszystko, co powinien mieć Harley-Davidson i jest to Harley pełną gębą. Zobaczcie zresztą szczegóły, które wprost pochodzą z dawnych, legendarnych modeli Electra Glide. Zobaczcie, Ultra Limited to zarówno klasyka i wszystko, co najlepsze z dawnych modeli Electra Glide i nowoczesność, czyli wszystko, co najlepsze z najnowszych modeli Harley-Davidson. Czyż ten pyszczek nie przypomina nam starych Elektr, nawet z czasów, kiedy pakowano tutaj silnik Evolution. Teraz mamy silnik oczywiście Milwaukee 8. Silnik, który ma znacznie więcej mocy i naprawdę tą moc oddaje w bardzo fajny, liniowy sposób, bez całego stada negatywnych wibracji. Tu są wibracje, ale pozytywne wibracje. Pomimo tego, że motocykl jest z jednej strony mega nowoczesny, z drugiej zobaczcie, mamy przepiękne, klasyczne zegary, ale już dodatkowo, jak najbardziej, mamy i nowoczesność. Jest nawigacja, jest panel audio, tym wszystkim możemy zarządzać, oczywiście za pomocą tych wszystkich tutaj przełączniczków, joysticzków, guziczków i tak dalej, i tak dalej. To, co jest bardzo fajne, lekko chodzące sprzęgło, działające hamulce, zawieszenie. Jestem w szoku, jak ten motocykl jest komfortowy, jak to zawieszenie wybiera. Oczywiście przepastne kufry. Słuchajcie, czyli jeśli poszukujecie takiego motocykla, który z jednej strony jest trochę klasycznym touringiem, z drugiej strony chcecie mieć nowoczesny motocykl, to jest motocykl dla Was. Przejedźcie się do salonu Harley-Davidson, przejedźcie się na tym motocyklu i zobaczycie, tutaj macie dokładnie te same emocje, które Harley w modelach Touring dostarcza od kilkudziesięciu lat. Nic się nie zmieniło. Poziom emocji jest dokładnie taki sam. I mamy coś, co wszyscy posiadacze Touringów Harley'a mega lubią. Lampki. I bardzo fajnie to prezentuje się w nocy. Jest to oczywiście oświetlenie LEDowe, nowoczesne, ale zobaczcie, jak ślicznie nawiązuje do tych najfajniejszych czasów w Touringach, kiedy całe świeciły, były na nich masy świecących dodatków. Lubię to. Seria Enthusiast to seria specjalnych malowań Harley-Davidson. Co roku innych, co roku mega wyszukanych i mega dopracowanych. A w tym roku zobaczcie, jak pięknie wyglądają modele Enthusiast. I tu na tej imprezie mogliśmy ich skosztować. Nie tylko dotknąć, nie tylko popatrzeć, ale przede wszystkim na nich pojeździć. A jak doskonale wiecie, to jest mój ulubiony model Harley'a. Jest z jednej strony mega agresywny, mega taki młodzieżowy, a z drugiej strony mamy owieweczkę, mamy kuferki, czyli możemy tym motocyklem pojechać w daleką podróż. A w tym malowaniu możemy jeszcze dodatkowo zadawać szyku. Ten napis mówi wszystko.
Enthusiast Collection. Znaczy, że ten motocykl jest mega niepowtarzalny. Każdy Harley jest niepowtarzalny, ale ten jest jakby bardziej niepowtarzalny od niepowtarzalnych. Zobaczcie to piękne logo nawiązujące do płyty gramofonowej, bo cały ten motocykl ma nawiązywać do gitar i to tych najfajniejszych gitar z czasów najlepszych kawałków rock'n'rolla. Oczywiście, skoro celebrujemy 40 lat platformy Softail, nie może zabraknąć flagowych modeli Softail. Ten przepiękny Fatboy był dla nas, żebyśmy mogli sobie na nim pojeździć i zobaczyć, czy aby Fatboy z najnowszej kolekcji Harley-Davidson dalej jest tym Fatboyem. I wiecie co? Tak, jest i Terminator zapewne wybrałby nowego Fatboya. Harley-Davidson Ultra Limited. Czy może być coś piękniejszego niż motocykl, jezioro, przepiękne mazurskie drogi? Tak, może być. Jazda z pasażerem. I teraz chcielibyśmy Wam kilka słów powiedzieć o tym, jak jedzie się na tym przepięknym motocyklu pasażerowi.
Znaczy przede wszystkim jest mega wygodnie. Jest duże oparcie, duże podesty i chwilami nawet czasami się zapominałam, ściągając rękawiczki i robiąc ładne zdjęcia właśnie w tej przepięknej okolicy. Zabezpieczniarz jest z tyłu na tym tylnym siedzeniu, więc rzadko jeżdżę jako pasażerka, ale już rozumiem to, jak niektóre dziewczyny gdzieś tam na zlotach czy jakichś spotkaniach mówią, rzeczywiście z tyłu na tym motocyklu da się kimnąć.
Teraz jest taka moda, żeby ze wszystkich motocykli ściągać kufry. Zwłaszcza z touringów Harley'a jest taka moda. One nabierają wtedy takiego troszeczkę gangsterskiego stylu, robią się takie bardziej agresywne, ale słuchajcie, jeżeli planujecie jeździć z pasażerem, nie odbierajcie pasażerowi przede wszystkim tego oparcia.
Znaczy oparcie jest mistrz. Pomijając to, że jest fajna pozycja na dużych podestach, gdzie rzeczywiście możemy sobie swobodnie te nogi trzymać i zmieniać pozycję, czyli pupą przesuwać się do przodu i do tyłu. Mamy swobodne ręce, więc da się też jako pasażer robić fajne fotki, co też w podróży jest bardzo ważne. A zalety kufrów to chyba nie muszę mówić. No, gdzie się zatrzymywaliśmy, pomijając to, że nie trzeba tachać kasków, jakichś tam rękawic, przeciwdeszczówki mamy spakowane, w ogóle się nie przydały, no ale to po to się zabiera parasol, żeby nie padało.
Motocykl rewelacyjny do jazdy z pasażerem, ale nie tylko, bo pamiętajcie o tym, że to jest Harley-Davidson i w każdej chwili możecie sobie dokupić szybki montaż do kufra, ściągnąć go za pomocą dosłownie dwóch kliknięć. Możecie sobie wybrać dowolną kanapę, jaką chcecie, czyli możecie mieć na co dzień taki fajny, gangsterski motocykl w stylu Street Glide'a, a na weekend zrobić z niego prawdziwego touringa z dużymi kuframi, z ogromną kanapą, mega wygodnego. Nie róbmy sobie krzywdy. Jeżeli coś może być wygodne i komfortowe, to korzystajmy z tego. Touring wraca do stajni, nie ma dyskusji. Pozbyliśmy się naszej elektry pod wpływem chwili, potrzebowaliśmy trochę miejsca na inne motocykle. I nie chciałbym powiedzieć, że to jest błąd, bo to nigdy nie są błędy, to są po prostu zmiany, ale jedno jest pewne, wracamy do Touringa.
Wracamy.
Bezdyskusyjnie w stajni będzie Touring.